Wystarczy podstawowa wiedza dotycząca logarytmu, czyli definicja. Logarytmem liczby b przy podstawie a nazywamy wykładnik potęgi, do której należy podnieść podstawę logarytmu, aby otrzymać liczbę logarytmowaną b. Pod spodem oczywiste założenia, które tutaj są spełnione. To zobaczmy. Logarytm dwudziestki siódemki przy podstawie trzy to wykładnik potęgi, do której należy podnieść trójkę, aby otrzymać dwadzieścia siedem. Myślę, że dla każdego jest oczywiste, że ten logarytm to po prostu trójka. To teraz ten drugi logarytm, jeszcze prostszy, bowiem jeśli logarytmujemy jedynkę przy dozwolonej podstawie, no to wynik musi być równy zero, ponieważ ta podstawa podniesiona do zerowej potęgi da jedynkę. Mamy tutaj odejmowanie zera od trójki, czyli wynik z punktu D.